Cześć, witajcie, z tej strony Scrapkar. Zapraszam Was dzisiaj na bardzo szybkie odpakowywanie taki haul, co kupiłam w Zielonych Kotach, ponieważ zaczęły mi się kończyć różne rzeczy i po prostu musiałam się zaopatrzyć, bo teraz jak siedzimy w domach, trochę więcej robię, więc po prostu Wam pokażę, co zamówiłam. I oczywiście jak to w Zielonych Kotach dostałam gratisy. Już mi się tutaj wysypały zawieszki. Już Wam to pokazuję. W sumie może być na tym tle. Tutaj mamy zawieszki takie malutkie Made with Love, jak zwykle w Zielonych Kotach bywa. Przepraszam Was za światło, ale jest już wieczór. O, Made with Love. I mam trochę brudne ręce, ale dlatego, że właśnie coś robiłam. I tutaj w środku jeszcze w tym gratisie to zaraz pokażę. Tutaj jest właśnie 5 takich zawieszek i jest jeszcze taka piękna łyżka. Bardzo mi się ona podoba. O, taka łyżka oraz takie serduszko Made with Love. Już je kiedyś miałam, już je kiedyś od nich dostałam i wykorzystałam, bo bardzo mi się spodobało. Więc ja te zawieszki oczywiście sobie za chwilę schowam, żeby mi się nie pogubiły, bo są malusieńkie, ale ja lubię takie. I tutaj są jeszcze paseczki z takich różnych papierów. Taka jest pierwsza strona. Czy to jest ostre? Jedna strona, tutaj jest takie coś. Fajne takie malusie do wykorzystania. Tutaj jest taki sam. Tutaj jest taki ciemniejszy. A to jest chyba z Vintage Bizą z Craft O'Clocka. Tutaj i tutaj jest fioletowy. To ogólnie chyba z Craft O'Clocka są. Bardzo fajne te fiolety. Podobają mi się. Na pewno wykorzystam te paseczki, bo bardzo fajne. No i możemy przejść do mojego zamówienia. Wszystko w folii bąbelkowej. Więc ja to wszystko wyjmę z folii i będę Wam pokazywać. Więc tak, musiałam się zaopatrzyć w klej, więc kupiłam taki glue, bo mi się zaczął kończyć klej, więc wiecie, to jest jakby najpotrzebniejsza rzecz. Już nie szeleszczę, tylko go wyjmę stąd.
Bardziej zapakować nie mogli. Taki glue z taką zakrętką. Myślę, że będzie dość fajna butelka. Czy to już jest otwarte, czy... A tutaj jest jeszcze zablokowane, bo dużo osób go używa. To jest właśnie... Tylko zakręcę. To jest taka złoto-fioletowa butelka. Zobaczę, jak mi się będzie sprawdzał. No i kupiłam taką średnią butelkę, 118 ml, ale żeby mi się nie skończył za szybko, to kupiłam sobie jeszcze klej czarodziej. Zobaczę, jaką on ma końcówkę, bo kupiłam go tak naprawdę do przelewania, bo to jest jak Magic podobno, więc zobaczymy. Folię oczywiście sobie zostawię, a końcówkę ma, o, taką cieniutką, to idealnie. To pewnie zostawię go sobie na zapas, na wszelki wypadek, a będę używać taki glue. No pewnie tak, bo wiecie, ten klej czarodziej był za 2 zł, ten jednak był dużo droższy, bo chyba z 18, już Wam mówię. Nie, 12, no trochę przesadziłam. 12 zł aż taki glue kosztował, ale podobno jest dobry, więc stwierdziłam, że przetestuję. Więc to są dwie pierwsze rzeczy. Te zakupy też nie są jakoś duże, po prostu musiałam uzupełnić moje zapasy. Gesso z Pentartu, ja mam moje takie same, tak dokładnie takie same, też 100 ml, ale ono mi się już kończy. Ja nie robię jakoś super, widzicie, tu jest na dnie tylko, ja nie robię jakoś dużo super mediowych prac, tylko po prostu do koronek. Zaraz Wam pokażę. Zresztą mam tutaj wyciągnięte. Robię takie koronki z foremki, zresztą te z zielonych kotów. Więc właśnie do tego używam tego gessa. Ono jest idealne, bo te koronki są jeszcze giętkie troszkę. No i się nie łamią i ładnie się odbijają. Ta wyszła naprawdę dobrze. I właśnie staram się je zużywać, bo sobie ostatnio trochę ich zrobiłam i wiecie, gesso się zawsze przyda. Więc już go nie będę odpakowywać z folii. Kupiłam sobie na próbę takie coś. Nawet nie wiem, jak to się nazywa. Gdzieś to tu miałam. Plastry Shaola. To jest 10 gram. Tu ich jest naprawdę dużo. Miałam sobie, już nie będę ich otwierać, miałam sobie kupić te takie brzozy cięte. Oj, złamałam. Dobra, to tamtego odłożę. Miałam sobie kupić takie cięte brzozy, ale zauważyłam te plastry. Widziałam je u Agi. Myślę, że może bardzo fajnie wyglądać, więc zobaczymy.
Więc to też kosztowało dosłownie grosze i było dużo tańsze od tych brzóz, więc może mi się sprawdzi. Myślę, że w kartkach będzie bardzo fajnie wyglądać. Sznureczek bawełniany, woskowany. Ja powiem Wam, że ja go kupiłam. Już go otwieram. Ponieważ zawsze mi brakuje jakiegoś takiego sznurka, a widzę, że to jest właśnie ten, o który mi chodziło, bo już Wam pokazuję. Dostałam parę tygodni temu kartkę od Kasi z Nesmy Moja Pracownia i to jest właśnie taki sznureczek na tagu. I szukałam, co to jest za sznureczek i widzę, że to jest ten sam, więc dlatego chciałam się zaopatrzyć w ten sznurek. Już do Was wracam. Tylko kartkę na półkę trzeba odłożyć, bo stoi u mnie. I tutaj było, ile to było metrów? Nie ma napisane metrów. Było gdzieś napisane. Czekajcie, już Wam mówię. Już Wam mówię, muszę tylko to znaleźć. 22 metry, więc mi to starczy naprawdę na długo. I myślę, że będę sobie sukcesywnie dokupować kolejne kolory, bo zależy, jak mi się ten sprawdzi. Fajna szpulka, będę używać i właśnie tak, to jest to. Stwierdziłam, że spróbuję i to są dla mnie nowość. Tutaj są jeszcze magnesy. Magnesy zawsze jakoś to sobie biorę, jak jestem w Zielonych Kotach. Powinno być ich 10. Jest 10, bo ostatnio kupiłam już Wam je pokazuję. Kupiłam sobie na strychu, już to było już dość dawno, ale trzeba jakoś przedłużyć ten film, żebyście mieli co oglądać, więc pogadam sobie trochę. Ojeju, to było przerażające. Więc kupiłam sobie takie na takiej blaszce. Jak widzicie, tą blaszkę zużywam razem z magnesami, ponieważ na klapkę zamiast potrzebować dwóch takich magnesów, po prostu potrzebuję magnesu i takie kawałka blaszki. Więc stwierdziłam, że to będzie lepsze rozwiązanie. Ale jak widzicie, tutaj kupiłam takie dość grube. One są naprawdę grube, one są milimetrowe aż. Milimetrowe? Nawet grubsze. Te magnesy są naprawdę grube i ciężko je wmocować w albumie. Oczywiście je zużyję, tylko nie wszędzie. A te są takie fajne, cieniutkie, milimetrowe, więc Więc właśnie o to mi chodziło. A na strychu nie mają w ogóle magnesów takich w większej ilości, bo nie chciałam kupować pojedynczo. Więc te sobie po prostu tutaj doczepię. I mam na tej takiej blaszce wszystko pod ręką. Nie gubią się, bo tutaj mam jeszcze z Zielonych Kotów bardzo stary <laughs> magnes, ostatni taki malusi. Jeszcze czeka na swoją kolej takie maleństwo. I kupiłam nity. Ja nie mam żadnej nitownicy, więc to było, więc wiecie, możecie pomyśleć, że zwariowałam, że kupiłam sobie nity, a nie mam nitownicy, ale to są podobno nity, które można zakładać bez nitownicy. I ja już sobie wyciągam. To są bardzo malusie nity. Dobra, wezmę, ja je sobie potem włożę do pudełka. Wiecie, najwyżej, jeżeli nie będą mi bardzo wychodzić, to je zostawię i kiedyś jak będę miała nitownicę, ale... Okej, wezmę sobie złoty. Myślałam, że będą one trochę większe, jak zwykle ja nie czytam tych etykiet. Szukam mojej gąbki. Okej, mam gąbkę, która jest troszkę ubrudzona, ale robię na niej kwiatki często. I jaka to dziurka musi być duża? No malusia jest. Więc myślę, że jak zrobię taką dziurkę szpikulcem i trochę ją poszerzę, to będzie dobrze. Bo nie mam nawet takiego dziurkacza. Dobrze, że sobie więcej kolorów nie kupiłam na razie. Czy ona mi się tu zmieści? Nie. Jeszcze troszkę. Dobra, wezmę sobie nożyczki może. Wiecie, to jest moje pierwsze próby. Nawet nie mam takiego dziurkacza, ale nie chcę też przesadzić z tą dziurką. Okej, jest nit. I teraz trzeba go zagiąć jakoś. Oni to napisali, żeby to zrobić długopisem. Tylko nie wiem, którą... Ten jest zepsuty. Dobra. O, odpsuł się. Ten jest za duży na pewno. Ale ja myślę, że ja to zrobię główką pędzla, tylko muszę zobaczyć, które, bo ja mam dużo tych pędzli. Nie. Za duży. O!
Faktycznie to trzeba metalowym robić. Zaraz coś wymyślę. Nie będę się Nie wiem, na czym mi przerwało nagranie, ale udało mi się założyć nita po prostu. Za mało miejsca miałam na telefonie i mi chyba troszkę usunęło. Za pomocą po prostu płaszczenia tą płaską stroną szpikulca. Z tej strony to nie wygląda za ładnie, ale mi to nie przeszkadza. Z tej strony jest super i będę z tego korzystać na pewno. Moim zdaniem jest to super rozwiązanie dla tych, którzy nie mają nitownicy, bo wygląda to pięknie. No a taga z taga skorzystam, bo wyszedł dobrze. Ja sobie je potem włożę do pudełeczka. I tak, i to wszystko odłożę na bok. I będę korzystać i na pewno usłyszycie o nich w moich pracach. Wzięłam sobie wykrojnik z Fantasy. Bardzo mi się podobają te wykrojniki, a nie było żadnych. No i były, niestety nie było dostępnych tych super gałązek za 8 zł. One są takie trochę większe. Ten był za 12, a jest taki malutki. No ale chciałam jakąś gałązkę, zresztą do każdego zamówienia. Jak zamawiam coś, to staram się... Ale nienawidzę takich ciasnych folii, bo zawsze mi się ciężko je wyciągać. No, ale zawsze jak coś kupuję, to staram sobie właśnie brać wykrojnik. No i zniszczyłam piękne fioletowe tło. No, więc zobaczę, jak on będzie wykrajał. Mam nadzieję, że fajnie, a takiej gałązki w sumie nie mam, więc muszę sobie takich trochę powykrajać, ale fajna jest. Ona ma, żebyście się nie zastanawiali, na macie sobie sprawdzę. Ona ma na długość 6 cm prawie, a na szerokość tak do 3. Ona jest zakręcona, no to wiadomo, jest taka o wysokość. Więc mi się podoba. Zobaczę, jak będzie wycinać. Teraz, żeby jej nie zgubić, to włożę ją na szybko do tej folii razem z tym kartonikiem, a za chwilę włożę na swoje maty, bo mam maty na wykrojniki, więc za chwilę ją tam włożę, tylko żeby nie zgubić. Więc to był wykrojnik. Co jeszcze? Pokażę Wam, że kupiłam sobie dla siebie kolekcję Beautiful Journey i to jest też związane trochę z projektem dla Was, ponieważ będzie tutorial albumowy na moim kanale. Właśnie z tej kolekcji kupiłam napisy po angielsku. Jeden arkusz po prostu, myślę, że damy radę z jednym arkuszem, więc to są też takie zakupy trochę pod ten album. Będziemy na pewno korzystać z nitów, już to widzę. I jeszcze kupiłam zestaw kart. Kolekcję całą już widzieliście u mnie, więc już jej nie będę pokazywać. Mam jedną dużą kolekcję po prostu całą, ponieważ stwierdziłam, że mi starczy. Pewnie nawet mi jeszcze zostanie na kartki, bo ja takich albumów nie robię. I już wiem, że w matach będziemy korzystać z nitów. Będziemy także korzystać, bardzo możliwe, z makram. Ostatnio się bawiłam i udało mi się stworzyć taką makramę, więc możecie też się spodziewać i jeżeli chcecie ten album tworzyć ze mną, to właśnie jedna kolekcja duża, zestaw kart, napisy, no i jakieś, wiecie, dodatki metalne, ogólnie co tam macie. Więc kolekcja jest przepiękna, oczywiście będzie album, tutorial dla Was. Nie wiem jeszcze kiedy, postaram się jak najszybciej, może już go zacznę nagrywać. Muszę tylko wymyślić, jaki album będziemy robić. No i przygotujcie sobie makramę, bo nie będę razem z Wami jej robić, bo sama jej do końca jeszcze nie umiem zrobić. No. I do tego też były magnesy, żebyśmy mogli robić jakieś fajne klapki. Sznurek też na pewno wykorzystamy i te płatki Shaola też postaram się. Ale to jeszcze nie koniec, bo oczywiście kupiłam całą kolekcję Zoju, ale wzięłam sobie na próbę Flora Book z Mintaja. Ja ogólnie nie mam... Wyciągnę to i przestanę szuszczyć. Ogólnie to nie mam papierów z Mintaja w ogóle. Mam jakiś jeden stary arkusz tylko, który mogę Wam nawet pokazać, bo mam go na półce. To jest jakiś bardzo stary już, to jest Lovely Day. I on był kupowany naprawdę dawno temu, widzicie, 2018, więc pewnie te papiery się już zmieniły milion razy i tak podejrzewam. Ale jakoś nigdy nie miałam okazji, więc zakupiłam sobie Flora Book. Wycinanie dekoracyjnych elementów bezpośrednio z papieru w celu uzyskania wielu ciekawych dodatków do zdobienia. Wycinanie z papieru to podstawowa umiejętność w papierowym rękodziele. Nie bój się wycinać, to relaksujące zajęcie pozwoli Ci zgromadzić mnóstwo fantastycznych elementów do technik warstwowania oraz tworzenia efektów 3D w Twoich pracach. Możesz wycinać z obwódką 2-3 mm od wzoru lub bez niej. Możesz starać się robić to bardzo precyzyjnie, ale nie jest to koniecznie. Najważniejsze, aby znaleźć chwilę spokoju oraz odpowiednie nożyczki z cienką, precyzyjną końcówką radosnego wycinania. No, Nożyczki odpowiednie to jeszcze ich nie mam, bo są zwykłe zakrzone, już mi się tępią, muszę je jakoś naostrzyć, ale dam radę. To jest Flora Book z tymi roślinami, zaraz sobie oglądniemy, bo jeszcze go nie widziałam. I zobaczę, jak wygląda. Tutaj jest jakieś tło. Czy wy wszystko widzicie? Widzicie, dobra. Tutaj są bardzo fajne kwiaty. Ja ogólnie te kwiaty, ten Flora Book kupiłam z myślą o takich papierach, do których nie mam elementów do wycinania i po prostu, wiecie, chciałabym coś z nich zrobić, ale bez elementów do wycinania jest ciężko, więc po prostu będę korzystać z tego. Na pewno będę wycinać troszkę na zapas. Tutaj znowu takie zielonkawe tło i tak, tutaj było Shabby Chic, tutaj jest Vintage. No one są dość podobne, ale mi się podobają. Tutaj jest Colorful, piękne są. Tutaj jest takie jeszcze ładne tło. Lovely and Versatile? Versatile? Versatile chyba. Takie gałązki też fajne, takie zimowe troszkę. No i monstery, moje ukochane listki. I to jest Leaves One. Tutaj jest Leaves Two, piękne są. I tutaj się to powtarza. Myślałam jeszcze nad Youngbookiem do wycinania, ale w końcu zrezygnowałam. Czyli wszystko się powtarza 3 razy, ponieważ chciałam zobaczyć, czy to w ogóle będzie dla mnie 4 razy. Dobra, 4 razy, więc bardzo fajnie. Jak myślę, że za tą cenę to bardzo fajnie i tych grafik jest naprawdę dużo na tych arkuszach. No i też fajnie, że z tyłu mamy papiery z okładki i z tyłu. Ja pewnie ich nie wykorzystam, bo okładka mi się bardzo podoba. Ale jak widzicie, tych grafik jest tutaj naprawdę dużo. Tak naprawdę każdy malutka przestrzeń jest wykorzystana na coś, więc myślę, że będzie to bardzo fajny dodatek do wszystkich papierów, do których nie mam dodatków do wycinania. Więc tak wyglądały moje bardzo szybkie zakupy. Tutaj jest ten wykrojnik. Jestem pozytywnie zaskoczona nitami. Magnesy oczywiście, ale to były takie zakupy właśnie zapasowe, no bo wiecie, bez kleju to jak bez ręki trochę. Więc czekajcie na tutorial albumowy, bo pojawi się niedługo. Nie wiem jeszcze kiedy, ale na pewno się niedługo pojawi. Więc tak, jeżeli chcecie tworzyć ze mną, to kolekcja Zoju i ewentualne dodatki.
Nie wiem jeszcze, jak to będzie do końca wyglądać, bo to będzie mój pierwszy tutorial albumowy, ale kiedyś musi być taki pierwszy raz, więc tak. Do zobaczenia, do kolejnego filmu i pa! Cześć, witajcie. Nie wiem, czy ten film będzie dogrywany do czegoś, czy będzie wrzucony tak po prostu, ale to jest moja paczka niespodzianka, nagroda ze Snip Artu, więc chcę ją razem z wami otworzyć. To nie jest, ja tego kartonu będę normalnie dotykać, oczywiście umyję po nim ręce, bo to było jeszcze w folii, którą już wrzuciłam, więc wszystko jest bezpiecznie. A ja otworzę ją razem z wami. Właśnie do mnie doszła. Muszę się trochę śpieszyć, bo mam mało czasu. A nagrywamy znowu na podłodze, ponieważ, no jakby to powiedzieć, moje biurko jest niezdolne teraz do nagrywania. Więc otwieramy. A, widzę, że jest mnóstwo gazety. To wyciągnę. O, jest jeszcze reklamówka Snip Artu, ale fajny mają katalog. To sobie na pewno oglądnę. Ale to jest w ogóle bardzo fajne. Jest dość grube, co oczywiście poczytam. A to wszystko odstawiam i idę umyć ręce. W ogóle to nie powiedziałam, bo nie wiem, jak ja ten film będę wstawiać. Jest to nagroda niespodzianka z dnia scrapbookingu, którą zostałam wybrana. Bardzo fajnie, że w ogóle taki katalog zrobili, bo ja na przykład firmy Snip Artu w ogóle nie znam. Po prostu byłam na wszystkich live'ach prawie w dniu scrapbookingu, prowadzili live, <laughs> więc przyszłam. Więc ja sobie na pewno to poczytam. Bardzo fajnie, widzę, że jest dość grube. A przechodzimy do mojej nagrody niespodzianki. Już jestem ciekawa, co tutaj będzie. Oczywiście wszystko w folii bąbelkowej. I w kolejnej folii. I tutaj widzę, że jest napis Zostań w domu. To chyba coś takiego rodzaju gratisu teraz, bo jest nie na sprzedaż. Bardzo fajne. Na pewno wykorzystam. Bardzo fajnie. Bardzo fajny taka tekturka. I teraz mamy tak, tutaj jest shaker. No to w ogóle chyba jakieś nowości u nich. Wiecie, ja za bardzo to akurat nie jestem zorientowana. A, czyli tutaj jest szkiełko takie. Jest tekturka i jest jeszcze taka tekturka tutaj, czyli taki fajny shakerek.
Bardzo fajnie. Na pewno wykorzystam. Tutaj może będę ustawiać od razu, będzie na miniaturkę. Tutaj mamy taką tekturkę warstwową z piratami. Też bardzo fajnie. Akurat będzie trochę pasować nawet do klimatu mojej digi kolekcji. Myślę, że już na pewno ten film z przeglądem jej jest na kanale, jak widzicie to. Choć teraz ja dopiero to nagrywam. O, to jest ciekawe. To są warstwowe elementy. Najpierw idzie ten, potem ten, a potem ten. No ciekawe. Nie miałam jeszcze czegoś takiego. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Ale fajny wzorek bardzo. Myślę, że pod kompozycję będzie fajnie wyglądać. O, będziemy tak ustawiać. Tutaj znowu taki morski, bardzo ładna ta tekturka jest w ogóle. Bardzo mi się podoba. To też się wpasowuje w klimat mojej digi kolekcji. Więc jak może wreszcie uda mi się ją wydrukować, bo pewnie będę kombinować, żeby ją wydrukować, to będę używać tych tekturek. Tutaj jest takie koło z piratem, też bardzo fajne. O, to jest super. Takie, ale fajne to jest te narożniki. No już wiem, gdzie ja to wykorzystam. <laughs> Piękne są te tekturki. W ogóle ja nie wiedziałam, że Snipart ma takie piękne tekturki, bo jakoś nigdy ich tekturek nie miałam. Tutaj są łańcuchy w różnej wielkości, też bardzo fajnie wyglądają. Tutaj drewno, ale fajne to jest. To też już widzę w pracach pod kompozycją jakąś. Bardzo fajnie to wygląda. I dwie ostatnie tekturki to najpierw tą, czyli tutaj są różne butelki i beczki. A tutaj są pistolety, haki, bomby, armata i liny. Bardzo fajnie wygląda. Bardzo dziękuję Snipartowi za taką paczkę, niespodziankę. I bardzo fajnie, na pewno się przyda. A ja muszę uciekać, bo mam mało czasu. Pa!